Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Długo filmów już nie było, ale może wezmę się w końcu za nagrywanie. Wiadomo, się nie chce też, ale jak są wakacje, to trzeba coś nagrać w końcu. Tutaj może aż tak nie widać, ale bliżej tak niezbyt, bo się przestraszą na pewno. Tu jest statko z seramek. Tam jest dokładniej 8 kurczaków plus ta parka i kogucik z pierwszych lęgów, który mi został, którego nie udało mi się sprzedać. I takie statko, ona miała kolejne 10 jajek, wykluło się 9, jedno było niezalężone, a jeden kurczak też zdechł, a z tych to najprawdopodobniej będą chyba tylko 2 kogutki i 6 kurek, no więc jak ktoś będzie zainteresowany kupnem, to będę je sprzedawać. Plus w wolierce jeszcze mam 4 kurczaki. I tego młodego to w sumie sam się zastanawiam, czy go nie sprzedać. Chyba żebym sobie go zostawił, więcej kurek dokupił, bo on jest naprawdę bardzo ładny. Taki jasny, podoba mi się. No. Dobra, to idziemy do dalszej części hodowli, nie będę im tu przeszkadzać. No i dalsza część hodowli. Tu mam kurczaki. Nie pytajcie się, dlaczego są takie ceraty. Dlatego, że wczoraj, czy nie wczoraj, tylko przedwczoraj padał deszcz, a ja nie chcę, żeby oni takiego błota tu nie miały, te kurczaczki. No więc w miarę staram się, żeby miały tutaj sucho. Też są wypuszczane na wybieg, widać jakie już duże. Tutaj są, chwileczkę, tu mają cukinię daną. One pasze dostają i tak, tutaj może trochę jest syf, ale wiadomo, jak tu jest bardzo dużo kurczaków, no to staram się tu sprzątać i takie wypuszczam, ale to nie da rady przy takiej dużej ilości, szczególnie, że tu jest. Tu jest <clears throat> młode kurki włoszki porcelanowej i koguciki. Jaja lęgowe kupiłem. Są tutaj również, nie mam teraz jak za bardzo pokazać, o, tutaj z takim czubeczkiem ta, to są włoszki, nie włoszki porcelanowe, tylko czubatki staropolskie. Są tutaj, plus jeszcze seramki, tak jak ten tu kogucik. I kochinkarzełki po moich kurkach, bo tak, mam kochinkarzełki parkę, jeśli ktoś był by ciekawy. Oj. No i tak tutaj są te czubatki staropolskie, włoszki porcelanowe. To jest na przykład kogucik włoszki.
Tu jest też kogucik. O, one się wybarwiają dopiero, ale ładnie już są. To będzie chyba kokoszka, bo one już są też dość starsze. No więc tak. Czubatki staropolskie tu jest troszkę mniej, bo mniej kupiłem jajek. Tu jest taka ładna czubatka wyszła. Oj, chodź, kurka akurat będzie. Bardzo taka ładna, niebieska, mi się strasznie podoba. No więc, o ty, gryzie jeszcze. A tam mam kochin karzełki. Gdzieś, kurczę, o tutaj taki mały kochin karzełek. I z moich lęgów kury tu są też. Nioski. W takiej wolierce są wypuszczane też, jak te kury są duże, wypuszczone na wybieg. No więc dalej. O, już się sadza. Zabić go nie zabiję nigdy w życiu, bo jest po dobrym kogucie, który miał 10 lat. I naprawdę mówię, bo był on stary bardzo. Lecz już niestety też zdechł ze starości. I tutaj, jak nie pokazywałem na pewno, kupiłem dokładnie może dobre 2 miesiące temu kury nioski, bo też już były, nie nagrywałem, bo może na pewno nie widzieliście. 10 kur niosek. One miały 10 tygodni, 10 sztuk kupiłem. Takie brązowe, jarząbiate, te Sussexy właśnie i jedna czarna. I dalej, tutaj jest kurka rasy Green Shell. Jeszcze wraz z nią na targu kupiłem kurkę Marans. Tylko że ona właśnie miała mukoplazmę. Dałem jej lek i właśnie jak ją kupiłem, to ona była ostatnia. Mi się jej po prostu żal zrobiło i widać, ona trochę jest taka, no, wiadomo o co chodzi. Jest trochę taka w niezbyt dobrym stanie, bo ona ma jakby przekrzywiony ogon. Nie taki ładny, prościutki jak na przykład na kogut, tylko ona ma takie jakby na bok. No. Tak się prezentuje tu. Tutaj jeszcze z nowych nabytków to już w sumie nic nie ma. Nie, tu już nic nie ma. Oprócz tych kurniosek i greenshellów. No i te kurczaczki, no to tam tutaj one są w tej wolierce. Dalej, z nowych nabytków. Tu kochin karzełek, kogucik. Nie chcę go mieć w tym stadzie. Mam go oddzielonego. No więc powiem w skrócie. Była do niego kurka, lecz nie wiadomo z jakich powodów zdechła. Nie miała żadnej choroby, nic, normalnie jajka niosła i nie wiadomo jakim cudem zdechła. Dalej. Tutaj mam... A jeśli ktoś by się pytał o perliczki, to perliczki dalej są. Są na skarpie, może zaraz dam radę pokazać. Tu standardowo jak co roku mam kaczki i gęsi. Tu już trochę zostało ich zabitych kaczek, ale trochę zostało. Jedna jest mulard. O, tu są perliczki.
Dodatkowo może pójdziemy na stawek zobaczyć sobie. To zaraz tylko przerwę nagranie. No jesteśmy już na stawku. Tutaj chciałem pokazać wam moje dalszą hodowlę, to tym razem kaczek. Tutaj jest kaczorek rasy kaldak, kaczorek krzyżówka i kaczka mandarynki. O, jak widać. Może bliżej podejdę, to będzie lepiej widać. Tu jest, jak mówiłem, kaczka mandarynki, kaczorek mieszaniec krzyżówki z kaldakiem jakby i kaldak kaczorek tu jest. Tak sobie pływają tu. A nie wiem, czy nagrywałem w sumie te kaldaki. Możliwe, że nagrywałem te nowe nabytki. A kaczuszka miała tu budkę postawioną tutaj w tych znaczy drzewkach i nie wiadomo czemu nie chciała w tej budce i zrobiła sobie gniazdo na skarpie. 12 jajuszek ma i już siedzi tam tak pod drzewkiem, nie będę tam chodzić, nie będę jej przeszkadzać, chociaż delikatnie może pójdę, ona nie ucieka, tam pójdziemy się przejść, to chwila, przerwę zrobię. Tu siedzi, nie chcę jej tak przeszkadzać, tu zrobiła sobie ciszko, jeśli widzę, nie będę jej przeszkadzać, zejdziemy sobie. 12 jajek jest. Jeśli chodzi, jakbyście chcieli się zapytać, czy mogą wyjść mieszańce, bo jest tu ten kaczorek krzyżówki, ten mieszaniec, to nie, nic się nie stało, dlatego że po prostu jak ona niosła jajka i było widać, że jakby do kaczora ciągnie, to po prostu ten tutaj kaldak przeganiał tego mieszańca. A ten mieszaniec to też już bardzo stary jest, bo on ma już 7 lat ponad ten kaczorek. Też mi dużo młodych dał. Kiedyś, jak jeszcze nie nagrywałem, to on miał dwa kaczuszki swoje, mieszańce takie i co roku było młode. No i pewnego dnia poszedłem zobaczyć, ile jest jajek, bo tak zawsze, zawsze chodziłem. No i spojrzałem, że zniosły się dziś, ale za to kaczorek tutaj chodzi. Było mi to dziwne, bo zawsze zostawiał na stawku, a one poszły znieść jajka. No i problem był taki, że po prostu mi je zabrał lis bądź coś innego. No i próbowałem te jajka wylęgnąć. Wtedy jeszcze nie miałem inkubatora, ale miałem za to kwokę jedną, ale niestety nic się z tego nie dało rady wylęgnąć. Do tej kaczuszki mandarynki, co tam pływa sobie, będę musiał kupić kaczorka.
No więc tak, a do tego mieszańca kaczorka to szkoda mi go się trochę zrobiło, to też mu dam jakąś kaczuszkę. O. Kaczka idzie na jedzenie. Schodzi chyba, ale do końca tego nie wiem, zobaczymy. Nie, nie schodzi, więc tak tam sobie pływają. No więc widzimy się przy kurach. O, tutaj właśnie są te seramki. Całe statko. Calutkie. Dokładnie 11 sztuk. Też będę je sprzedawać na pewno. Tutaj papuszki są. Tutaj, jak pamiętacie, była papuszka niebieska, samiczka, lecz niestety po prostu... Nie, to był, przepraszam, samczyk niebieski, bądź samiczka, nie wiem dokładnie, zapomniałem, lecz niestety zdechła i w ramach tego kupiłem taką samiczkę żółtą, bo to jest samiczka. Jeśli ktoś nie wie, to papugi faliste na przykład się rozróżnia, że samczyk to ma takie niebieskie przy nosku, tylko kolor niebieski, a samiczka może mieć różnego koloru. Ta akurat ma taki twarzowy kolor. Więc przyjdziemy tu. Tu mam takie, można powiedzieć, same prima sort, dlatego że są tu młode bażanty srebrzyste. Nie wiem, tak może o tak tu. Taki mam uchwyt jakby. Tu są młode bażanty srebrzyste. Tu ona miała 9 jajek, z 2 się nie wykluły, bądź 3 i plus te 4, nie, <clears throat> 3 takie miały jakby chorobę, bo wykręcały się dziwnie i nie przeżyły. I jeden jeszcze był, bo ich było 3 zdrowych, lecz niestety jeden zdechł, zawsze to tak jest, ale dwa piękne młode przetrwały. To najprawdopodobniej, jeśli tak widzę, to będzie akurat parka. Do tego statka w tym roku jeszcze dokupię jedną samicę bądź dwie. I oczywiście zrobię wolierę. Nie w tym, ale w następnym roku. Tu mam gołębie, tiplery, żółte, parkę, paruję. I jeśli chodzi o gołębie, jakby ktoś chciał wiedzieć, bardzo mam dużo teraz, ponieważ mam gile, widyny, garłacze, kingi, mewki, więc mam bardzo dużo teraz gołębi. Będę robił gołębnik, niektóre najprawdopodobniej posprzedaję, pocztowe mam właśnie jeszcze i niektóre z tych rasowych, bo pocztowych nie chcę sprzedawać, bo będą naloty, ale niektóre z rasowych będę posprzedawał i mam w planach kupić garłacze czeskie, jeśli kogo by to interesowało. O, tak tu jajka, o, jakie jajko. Jak u kogoś takie jajko będzie, to najprawdopodobniej jedna z kur, bo ja mam tu też starsze dość kury, to przestaje się nieść. Jak przepiórki jajko. No więc idziemy do kur, nie ma co im tu przeszkadzać w niesieniu, chociaż tu żadnej nie ma, ale pewnie zaraz wejdą perliczki.
No więc w takim miłym towarzystwie chyba kończę ten filmik. Moim zdaniem był fajny, może krótki. No w sumie krótki nie był, bo 13 ponad minut, ale to zawsze coś na ten czas, szczególnie że 3 miesiące bądź 2 nie było filmów. To jest zawsze moim zdaniem coś. Tu tak, ogólnie to kwok w tym roku miałem najwięcej kwok ponasadzanych, inkubator raz miałem nastawiony i kwok, bo ponad było 4 nasadzone kwoki. Teraz już żadnych nie nasadzam, bo to jest za późno. Jedynie kaczka kaldak mi na jajkach siadła dokładnie w niedzielę, czyli w niedziela to był 5 dni temu, czyli jak ja to nagrywam dzisiaj jest 11, wstawię ten filmik i ona mi siedzi od niedzieli, czyli 6, tak, od 6 mi siedzi sierpnia. No więc tak. No więc ja będę kończył ten filmik. Do następnego, no i cześć.